Działa? Mysy Jołe! Zaczynamy majówkę! Halo, halo! Siema, siema, siema! Witam w nowym odcineczku. Mam nadzieję, że się nagra, bo to lubi się nie nagrywać u mnie. Jest godzina ósma trzydzieści, lekka, no dobra, czterdzieści, lekka obsuwa. Lekka, o, pieseczek. Lekka obsuwa, jadę się spotkać z Jowitką! Dawno się nie widziałyśmy w ogóle tak, tak ogólnie, więc, więc się cieszę, bo sobie poplotkujemy. E, mam nadzieję, że też... <gasps> Jerzyk! Nie patrzcie. <laughs> E, mam nadzieję, że też będzie ją dobrze słychać w tych mikrofonach i innych nowych. E, mam uchwyt w końcu na telefon, więc mogę jechać w dłuższą trasę, bo będę wiedziała, gdzie jechać. Quadlocki jakieś pokładłam, bo podobno to teraz takie popular. E, no i co? No i co? A czemu robię takie yy? <laughs> Ja nie umiem gadać. Yy. <laughs> O, ładna B M K. A nie, to Audi, Boże święty, nie znam się na tych autach. Ogólnie na razie mam dobry vibe. Yy. <laughs> Nie no, znowu, teraz będę zwracać na to uwagę. Jowa już wyjechała, ja gonię. Lecimy się spotkać w, Pruch- w Pruchniku. E, mam nadzieję, że wszystko po, po dobrze poinstalowałam, wszystko będzie git działać, że coś, jakiś materiał z tego będzie, bo chcę wam pokazać parę fajnych miejscówek w Bieszczadach. Czy zrobiłam mapę z miejscami, w które chcę pojechać? Oczywiście, że nie, bo nie, <laughs> nie miałam na to czasu. Zasnęłam wczoraj jak dzieciok. Pitbull mashup leci, a więc my z Jowe widzimy się z Jowe. Możesz się przywitać. <laughs>
Hejka.
A, no to ten, to, <laughs> no, to tyle. Nie no, bo teraz nagram sobie, yy, bo później nie wiem, czy będzie słychać, więc możesz powiedzieć kilka słów o sobie.
Przecież mnie wszyscy znają.
A, czy jesteś taki famous? No dobra, no dobra. Co ja tam się znam, nie?
A ci, co nie znają, lepiej niech nie poznają.
<laughs> No jest to solidny argument.
Dobra. Także my sobie będziemy ruszać w stronę wielkiej...
A, i mam, mam jak coś ten psik psik do kasku i ręczniki papierowe.
E? Kurde, ty wszystko wzięłaś, a ja nie mam nic, gołe gacie.
Tak myślałam, że będziesz jechała na gołych gaciach, to mówię, wezmę plecaczek.
No, bo ja dzisiaj turystycznie, leginsy, kurtka tekstylna. O, może tu będzie widać. Także dzisiaj turistico Madrito. O, kurde, do fulla zatankczyłam, to ciężko. Zrobię sobie jeszcze ten, poczekaj. Select trip A.
No ja resetowałam na trip B, bo resetowałam, jak wyjeżdżałam z tego, ze stacji.
Okay, bo nie mogę w rękawicach se cylnąć chyba. O, jest. To zobaczymy. Okej, let's go.
No to cóż, będziesz słuchała mojego pięknego głosu.
Ja pierdolę.
Ej, ja też jestem bez muzyki.
No dobra, no to będziemy śpiewać, no.
Będziemy śpiewać po drodze. <laughs>
Chodzi, co? Ale chodzi, co? Dałabym mu, ale nie dam mu.
Wiesz co? Mam wrażenie, że chodzi tak samo głośno jak ten.
Nie, ogólnie jest inny strasznie wydźwięk niż tamtej. Jest głośniejszy, ale jeżeli jadę na niskich obrotach i,
Następnie.
i ten... I nie dodaję gazu jakoś ten, to w ogóle jego nie słychać. Mój ojciec powiedział, że tamten poznawał od razu, a ten to on nie wie, bo tamten to taki jęczał, mówi, a ten to on nie może się jeszcze przyzwyczaić.
No. Aha. Nie wiem, dla mnie oba były, bo tamten też był głośny, więc
Więc jeden grzyb.
jeden grzyb. Czy już głośniej o te parę decybeli, czy nie, i tak jestem głucha.
<laughs> No ta. sto kilometrów przed nami, godzina trzydzieści, a ja się właśnie zrobiłam głodna. <laughs>
Aha, ale do jedzenia nic nie mam. Mam tylko picie.
Piciem też się można najeść. Ej, jak nie ma tego słonka, to mi tak wieje pod pachami.
Jest zimno, tak, mi też. Ja przecież, ja przecież tak, tak mam jeszcze tak pod spodem mam długi rękawek i koszulkę jeszcze.
No ja wzięłam termo, ale samo termo i kurde, wypięłam sobie tą ocieplającą.
No. Ale teraz jak na przykład jechałam, to powiem ci, że no ręce mi marzły, nie? W rękawiczkach.
No, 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 w rękach też chłodno. O, patrz jaki gołąb. Żeby na mnie nie nasrał tylko, bo wścieknę się. Zostawiam golfa pod y, drzewem, takim pod orzechem, ale tak kurde, tyle co, tak ledwo, ledwo pod tym orzechem.
No.
I uwierz, że za każdym razem, co sobie auto umyję, Albo gołębie, albo jakieś inne... No kurde, cały czas mam obsrane auto. Cały czas. Non stop. I się ze mnie śmieją, że jeżdżę z obsranym autem, a ja codziennie nie będę wydawać pieniędzy na myjnię. No i zaparkowałam dzisiaj gdzie indziej. Zobaczymy, czy mi też obsrają. Może po prostu nie lubią mojego golfa.
Zobaczysz.
Wymiń tego dziadka, bo trochę siara jechać za nim. <laughs> Ty, może ja jednak rzeczywiście zamiast leginsów motocyklowych mogłam sobie te, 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 te takie tekstylne wziąć i jak taki całkiem turystyko Madrito jechać.
<laughs> To wtedy wiesz, przepraszam, już Hondę, Hondę na turystyka.
No, już nie te wie, nie te lata, nie ten wiek. Krzyże łupią. Lole, lole, lole.
Lole, lole, lole.
O, już jest. Sprawdzałam zasięg. <laughs> Taki guzik po lewej stronie przy sprzęgle.
No.
Taki szary z napisem T.
No.
I jak go przytrzymam, to mam turbo doładowanie, rozumiesz?
Aha, o kurka.
Przytrzymuję i normalnie uuu, wtedy jadę tak szybko. Ale teraz jest wyłączony, bo nie chcę cię zostawiać w tyle, więc nie będę tego używać.
A ja myślałam, że jak to te, to, to, to te, teleport.
A teleport? Nie, teleporta nie, no. Zero przyjemności z jazdy by wtedy było, jakbym się teleportowała.
<laughs>
<laughs> A z takich bajerów to nie wiem. Ostatnio odkryłam w ogóle, jak mrygać długimi, bo to było też takie...
No, masz za ten drugi przycisk przecież za tym. W Hondzie tamtej nie miałeś?
Nie. W tamtej miałam inny przycisk od tego, a tutaj nie było żadnego dodatkowego przycisku.
No. Aha.
Zaraz, ja bym ci to chętnie chciała pokazać, ale nie wiem, czy... Albo sobie może wyobrazisz.
Wyobrażę sobie. Tak, bo ty jego też bierzesz. A bo zanim ja się rozpędzę, to on też się już rozpędzi.
A tu jeszcze masz całe pole do popisu. O, dostałam robalem.
No i zakręty.
Jakie zakręty, to są lekkie pochylenia.
No ale zanim ja dojadę, to będę na tym największym zakręcie. <laughs>
<laughs> E, jak masz po lewej stronie guziki, wiesz, ten taki duży od przełączania świateł, że tam do góry długie, do dołu normalne.
A? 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 A?
No to uwierz, że tym dużym guzikiem on nie jest do końca wciśnięty do dołu. I jak wcisnę go do dołu, tak bardziej, to wtedy mrugam i on sam odskakuje.
A?
To było, to było też dla mnie takie what?
Aha, no, no.
A ja tak jechałam, myślałam, że coś mam zepsute, nie? I ja to i tak napierdalam tym guzikiem, tak klikam, klikam, klikam. I w, ko w końcu myślę, ty, a może to są długie? Zatrzymałam się, klikam, patrzę, ja pierniczę, ja ludziom po oczach długimi waliłam cały czas. <laughs>
To nienormalne.
Masz do powiedzenia, gdzie jesteśmy?
A co to jest?
<laughs> No to jest Yamaha X J sześć. <laughs> Jesteśmy w Birczy przy takich dwóch ładnych serduszkach z widokiem na Bieszczady chyba, nie wiem.
Ty, to naklejka chyba faktycznie ma innego.
<laughs> Tak? Patrz, tu ma taki i tu ma taki.
Albo, wiesz co?
No, a to?
Może od słońca coś tak, wiesz już, nie?
A może?
Bo patrz, co mi się, patrz, co mi się z naklejków zrobiło w ogóle od słońca.
Co ty gadasz?
No, wygotowała się.
Zedrzyj to.
Zostaw.
<laughs> Ale nie, ej, no, to jednak tak jest chyba, wiesz? No to mogło przygrzać i mogło się wybielić. Tak jest, jak jest.
Nie wiem, Tinka, przez trzy lata tego nie widziałaś, widziałyśmy, więc...
<laughs> Nie zobaczymy przez kolejne trzy.
<laughs>
<laughs>
Tak.
Nie no, git. Także jak ktoś chce sobie odpocząć chwilę w zaciszu, może się zatrzymać na takich serduszkach. Nara.
Nie ma go chyba nikt na Messengerze, wiesz?
A, czyli tak instagramowo tylko.
On taki, on taki jest, wiesz, trochę taki incognito, nie?
A, no, no, no. Zyksen, jeżeli oglądasz ten filmik, powiedz nam, gdzie jesteś, bo Jowitka się o ciebie martwi. Jowitko! <laughs> Chciałabym nagrać film odnoszący się do złego przepowiadania pogody. Mamy dwudziesty pierwszy wiek, a nie potrafimy przewidzieć pogody. Miało być słonko, a nad nami jest to. No i co? Moje życie, jak i Jowity, teraz jest pod znakiem zapytania. Jesteśmy w niebezpieczeństwie. Jest ciemno, zimno i zaraz pewnie jeszcze zmokniemy. Yy, zimno ci, Jowita?
Trochę tak.
No mi, powiem ci, sutki stwardniały, że tak to nazwę teraz w tym momencie, kurwa, tak pizgo w tym lesie.
No.
Ściskam mocniej motocykl z tego wszystkiego, ale to nie pomaga. Siema ziomek, pada tam czy nie? Trzeba zobaczyć, czy motorzyści mokrzy jadą.
Suchy był.
Suchy był? To niedobrze.
O, tam był znak, uwaga, niedźwiedzie.
Co ty gadasz, niedźwiedzie? Ale fajnie. Ej, ciekawe by było tak niedźwiedzia spotkać.
No nie wiem, czy <laughs> ciekawe, jakby to spotkała.
<laughs> Znaczy ciekawie by było, ale nie mówię, żeby było bezpiecznie, no. <laughs> Siema.
Ten też był suchy.
Albo się nie ma. No może tak jakoś bokiem przejedziemy, no. Dawaj, ziomek, otwieraj drzwi, przycieraj kolanko.
Byle żeby było ładnie.
No to zapraszam tutaj, cyk, na chodniczek.
Zapraszam tutaj, cyk.
A to poprawili, wiesz? Mi się wydaje, że tu kiedyś była ta sama taka polana, bo ja tu byłam lat temu.
Co było? No tak ty to już tędy jeździsz.
Tędy nie. Tędy nie.
Nie?
Nie, nie. Tu przejeżdżałam raz, ale tak nawet się nie zatrzymałam, tylko tak przejechałam. A gdzie my teraz jesteśmy? W Lutowiskach? Gdzieś tu.
Nie wiem.
<laughs>
To ty prowadzisz, nie?
Tak.
No to się podsuń.
No, ale żeby twojego motora nie było widać.
No, no to się podsuń.
<laughs> Ale, ale ja cię ustawię.
No to nie mam.
A ty, czekaj, no <laughs> podaj mi ten telefon, bo czekaj. O tak, o. O, czekaj.
No to było widać.
Ale tu widać znikome ilości. Teraz będzie git. Tak jakoś tak.
No, odsuń się.
<laughs>
I, i tak ruszyłam trzy razy.
Dobra, tam. Wszyscy się na mnie patrzą i bardzo dziwnie się czuję. <laughs>
Czekaj. Tak. Czemu ten człowiek na rolkach jedzie tak oto auto
Eee, no bo se jedzie. Ale po takich dziurach, jak mnie tu tak trzącha,
No właśnie. Przecież ma małe kółeczka, takie zwykłe.
to powiem, że wytrwały. A to nie była baba?
Baba chyba.
A bo mówisz ziomek? Ja myślę, ty, no ten ziomek chyba miał cycki.
A bo nie, bo nie, bo, bo nie widziałam.
Ale masz rację.
Bo nie bo jeszcze od tyłu daleko byłam.
<laughs>
<laughs>
No od tyłu można się czasami pomylić, chociaż teraz to i od przodu można się pomylić, no.
No.
W tych czasach. Jakieś futerko tam babka, widziałam, futerka sprzedawała, nie chcesz jakiegoś wdzianka nowego?
Tak. Weź sobie pod kurteczkę sobie dasz, będzie ci cieplej.
Pod kurtkę już by mi się nie zmieściło tutaj, wiesz, mam bogate argumenty schowane w środku, napinają mi kurtkę, chodzi oczywiście o ochraniacz na plecach, jest bardzo twardy i wielki. <laughs> Dobra, to jeszcze gorzej zabrzmiało. O matko. Dzień dobry, jesteśmy na poszukiwaniach rysia. Był znak, iż trzeba, z... Jezus Maria, zwolnić, bo są rysie.
Mój Boże.
Jedziemy sobie piękną drogą Lewusia. Z potoczkiem, z górkami, z Bieszczadami i z autem z, z tyłu, które, któremu się śpieszy. I z policją, a to nie jest policja, to jest Straż Graniczna.
To Straż Graniczna.
Dzień dobry. A to pani, to nie, to nie.
Dzień dobry.
To panie nie, bo panie są takie... Takie są panie. Chociaż ostatnio jak mnie policja zatrzymała, to była miła pani.
Ale co, jedziemy powoli i szukamy tych rysiów, bo tu znak był, że rysie. Gdzie te ryszardy się pochowały? To ja patrzę po drzewach, a ty patrz po, po nie drzewach.
Dobrze. O, na szczęście, na szczęście masz głośny wydech, to jakby spotkał nas niedźwiedź.
O, o, o. A to by się wkurzył, jakbym mu tak ututu zrobiła chyba.
Tak.
To, to zła opcja jest, żeby mu hałasować. Chociaż nie, ludzie na szlakach widziałam, że krzyczą, ale czy to jest mądre, czy nie, to nie wiem.
O, tam był, tam był znak zwolnij płazy.
Jakie płazy?
No płazy.
Takie płazy, co chodzą po drodze?
Tak, płazy.
Typu żaba, typu jaszczurka? No to co? No rozjadę, no co mam zwalniać, <laughs> Jezus Maria, żeby nie...
Tak. Ale tam było zwolnij płazy.
No dobrze, no to niech te płazy zwalniają, no co? <laughs> A tu jest jakaś taka, o, wielka pętla, wiesz... A, to jest to, co... To jest ta górka Jowa, pamiętasz, co mówiłam?
Ta górka, tak.
Coś tam, coś tam, górka, górka. No to to jest ta górka, tylko tu nie, nie ma jak...
Się zatrzymać.
Jak się zbytnio zatrzymać i ludzie stoją przy po prostu...
Panowie, ja bym wam pokazała lewą, ale dopiero teraz, jak wyjadę na prostą.
<laughs>
Niestety w kasku nie widać skupienia na mojej twarzy.
No i ja wiem, że ono jest na pewno spore.
<laughs>
Kurde, muszę redukcję zrobić, bo ja tu nie wyjadę pod tą górę.
To ja dwójkę dałam już.
Ja na trójce duszę, ale ja bym chciała się tu zatrzymać. O, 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 tu gdzie stoją te auta po lewej. Czy my tu się jakoś...
Tu chyba takich tych.
A, zrobili parking. Dobra, dobra, jest git.
Jest parking?
Tak, tak, tak. Taki od kija w wodę, ale...
Mały, bo mały, ale damy radę.
Czekaj, czekaj.
Weź tak od razu, żeby było w miarę na wyjazd, no.
Tak, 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 bo tu jest, uważaj, bo ja sobie jeszcze tak. Bo tego kiedyś nie było, to się stało przy tych barierkach, nie?
No, czy ty będziesz jeszcze podjeżdżać, czy coś robić?
Podjadę, żebyś miała jak się tam... Czy tak będziesz stać?
Nie, nie, właśnie chciałam sobie też wykręcić mniej więcej tak jak ty jesteś. Bo jestem ten, cały czas jestem z górki.
No, a nie, tu jest stabilnie, tak mogę powiedzieć. To gdzie my jesteśmy? Wielka Pętla Bieszczadzka, coś takiego.
O.
A, to tak się doklejasz do mnie, myślałam, że tak za mną staniesz, ale...
Nie, może tam ktoś jeszcze zajedzie, to wiesz.
Ustaniesz? Czy nie ustaniesz?
Jak znajdę luz.
A, ty masz długą stopkę.
Ja mam długą, no.
Akurat z tym nie ma problemu. To tak to się prezentuje. Ładnie, ładnie. Tu jest coś do, a, dofinansowania. Dobra, to nieważne. <laughs> Ładnie.
Jedziemy sobie i telefon mi pada, bo szybko, szybko bateria ucieka. I teraz mam ogólnie, jak to jest, nie po, poziomo, tak, poziomo, bo po ilu kilometrach? Po stu kilometrach? Czy po stu kilometrach przy pierwszej próbie naładowania telefonu, jak miałam pionowo, o kluczyk się zahaczył kabel i zepsułam Jowicie kabel, bo go po prostu wykręciło na bok i się złamał, wyrwał, nie wiem.
Tu.
W każdym bądź razie rozwaliłam kabel i się nie ładowało, więc yy, nic nie robiłyśmy z tym faktem. No i teraz bateria padała siedemnaście procent, a jest godzina czternasta. Jeżdżę od, o której ja wyjechałam, ósma trzydzieści, więc od ósmej trzydzieści do czternastej yy, bateria dętka, yy, nie mając ładowania, a gadając z Jową na interkomie na Bluetooth i mając nawigację, bo muzyki też nie słucham. Więc ogólnie chyba lipa, co? Teraz coś powinnaś powiedzieć.
E, tak.
<laughs> No, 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 no i wszystko, ja, wszystko jasne. No, cisna, ci, ciasna, cisna, no, no okej, no tak.
Okej. Okay. Kamerka? Uważaj, uważaj.
No, to się wyłączyła kamerka. I mam teraz w poprzek telefon, bo przecież mogę go u-, tak zrobić, a nie pionowo. Nie ogarnęłam, nigdy tak telefonu nie trzymałam, żeśmy teraz na to wpadły. I kamerka się wyłączyła. Nie wiem, czy pamięć, czy, czy bateria. Ale to będą ostatnie podrygi. Boże, a jeszcze szybowisko bezmiechowe, jeszcze zamek Sobień. No nie. No nie, kiedy ja to nagram? O, ja też tu średnio co widzę.
Tak naprawdę nikt tego nawet nie zauważył.